Oglądacie OneMillionnews, wiadomości na temat blockchain i rynku kryptowalut. Krzysztof Krężołek, zaczynamy. Coraz częściej odnotowuje się potężne ruchy bitcoinów na portfelach bitcoinowych. Głównie chodzi o to, jakie korzyści z tego wynikają i ile autentycznie tracą na tym pośrednicy, których takie transakcje omijają. Od sierpnia takie miliardowe transakcje występują coraz częściej. Zwróćcie uwagę, że procedura transferu takiej ilości pieniędzy w tradycyjny sposób pochłonęłaby dziesiątki roboczogodzin papierkowej roboty, pośrednictwo przez Rezerwę Federalną i inne banki centralne, opłatę pobieraną na wielu etapach i potencjalne opóźnienie, gdyby miało mieć to miejsce w weekend. W Bitcoinie ta transakcja wyniosła zaledwie siedemset dolarów prowizji, a trwała aż trzydzieści minut. Kryptowaluta narodową walutą na Wyspach Marshalla. Choć dla wielu osób z pewnością taka informacja może wydawać się irracjonalna, zaskakująca, czy też nieprawdopodobna, to muszę Was uspokoić i stanowczo stwierdzić, że pewne trendy zaczynają stawać się faktem. Wyspy Marshalla widzą w blockchainie olbrzymi potencjał, który pozwoli na ograniczenie kosztów poprzez automatyzację wielu procesów związanych również z cyberterroryzmem i praniem pieniędzy. Według ministra Davida Paula scentralizowana waluta nie ma prawa zadziałać w kraju o populacji pięćdziesięciu tysięcy osób rozsianych po tysiącu wysp na Pacyfiku. Stąd decyzja o emisji drugiego w pełni legalnego środka płatniczego opartego o technologię blockchain. Oficjalnie natomiast pierwszym krajem, który stworzył i zaimplementował swoją cyfrową walutę, jest Tunezja. Taka informacja obiegła świat jedenastego listopada w serwisie BitHub. Blockchain jako pomoc dla startupów. Prosta spółka akcyjna, którą przyjął Sejm jako nowelizację kodeksu spółek handlowych trzynastego czerwca tego roku, a podpisał ją prezydent w sierpniu, pomoże startupom. Blockchain może stać się medium, by w prosty sposób pozyskiwać zewnętrzny kapitał na niezahamowany rozwój projektów. Ministerstwo zwróciło uwagę na rosnącą popularność rozwiązań tego typu dostępnych dla przedsiębiorców w Słowacji czy we Francji. Stwierdzono, że prowadzone do tej pory formy nie sprzyjają startupom i proste spółki akcyjne pomogą innowacyjnym polskim przedsiębiorstwom chociażby znacznie łatwiej założyć spółkę.
Pierwsze dziecko w Brazylii z aktem urodzenia w blockchain. W Brazylii przeprowadzono eksperyment za pośrednictwem nowego projektu spółki technologicznej GrowthTech z partnerstwem z I B M mającym na celu rejestrację dziecka bez potrzeby zgłaszania go w Urzędzie Stanu Cywilnego. A wszystko to dzięki technologii blockchain. Cały proces rejestracji dziecka trwał zaledwie pięć minut. A już teraz trwają prace, aby ten proces jeszcze przyspieszyć. Nie jest to pierwsze dziecko na świecie zarejestrowane dzięki tej technologii. Przypomnę, że pierwszy raz dziecko zarejestrowano w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku, a odbyło się to w Indiach. Jednak to Brazylia bardzo cieszy się coraz większym zastosowaniem tej technologii, gdyż znajduje ona coraz więcej zastosowań związanych z administracją publiczną. Wypłaty w kryptowalutach? Żaden problem. W Nowej Zelandii każdy zatrudniony u nowozelandzkiego pracodawcy może ubiegać się o wypłatę w kryptowalucie. Co ważne, wypłaty w kryptowalutach mogą być realizowane w całości lub częściowo. Jest natomiast jeden warunek. Wynagrodzenie musi być świadczone z tytułu zatrudnienia. Dotyczy to tych kryptowalut, z którymi nie ma problemów z wymianą ich na giełdzie na pieniądz standardowy. Kwestie podatkowe są przejrzyste. Tak jak to ma miejsce w standardowej procedurze wypłacania wynagrodzenia, tak samo dzieje się wypłacając wypłatę w kryptowalucie. Pracodawca musi odprowadzić podatek. Dość ciekawe natomiast jest to, że w Nowej Zelandii nie odprowadza się podatku od zysków kapitałowych, dlatego też opcja wypłaty w formie kryptowaluty staje się dość atrakcyjna. Pierwsza faza startu platformy Bakkt. Bakkt należy do podmiotu I C E, spółki, która ma w posiadaniu na przykład giełdę Nowego Jorku. Ludzie dość długo musieli czekać na to wydarzenie, szczególnie instytucje, gdyż Bakkt jest w pełni uregulowaną platformą. Nowojorska giełda póki co ma niski wolumen. Jednak rekordy wolumenu pobijane są co kilka dni i na dziś wolumen tej giełdy wynosi piętnaście i pół miliona dolarów. Technologiczna ekspansja ekosystemu Tron. Ekosystem Tron, na którym zbudowaliśmy nasz token, rozwija się bardzo prężnie. Dziś jest uznawany za jeden z najbardziej obiecujących projektów. I nawet jeśli nie widać tego na wykresie, to ekosystem Tron może się już pochwalić pięćset sześćdziesięcioma trzema zdecentralizowanymi aplikacjami na swoim blockchainie. Natomiast całkowita liczba zaimplementowanych smart kontraktów wynosi tysiąc czterysta dwadzieścia. Twórcą projektu jest Justin Sun, młody przedsiębiorca i niezwykle medialna postać. Do tego dyrektor generalny BitTorrent. Niedawno obiegła świat informacja o nawiązaniu współpracy Tron z gigantem technologicznym, firmą Samsung. Kryptowaluta Tron będzie wspierana przez portfel Samsung Blockchain Keystore. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem.